Rozbudowany, pachnący świeżością i okazale się prezentujący, a przy tym funkcjonalny budynek wiejskiej świetlicy w Czyżowie Szlacheckim w gminie Zawichost został w środę uroczyście oddany do użytku. Inwestycja była realizowana przez czternaście miesięcy, a jej koszt to milion trzysta tysięcy złotych. Obiekt oprócz tego, że został rozbudowany, ma nowy dach, nowe instalacje, stolarkę drzwiową i okienną, został ocieplony. Ogrzewa go pompa ciepła, a energię dostarcza fotowoltaika. W ceremonii otwarcia tłumnie uczestniczyli mieszkańcy, a uświetnili ją posłanka Agata Wojtyszek, wicemarszałek województwa Grzegorz Socha. Po uroczystym przecięciu wstęgi budynek poświęcił ksiądz Stanisław Gaweł, proboszcz parafii w Czyżowie Szlacheckim.
Minęło sześćdziesiąt lat, zmieniło się przeznaczenie, zmieniły się potrzeby społeczne tutaj lokalnej społeczności Czyżowa Szlacheckiego i dziś oddajemy do użytku rozbudowaną świetlicę wiejską. Budynek został rozbudowany o nowe pomieszczenia o powierzchni około sześćdziesięciu metrów kwadratowych. W tym budynku, który będzie stanowił takie serce Czyżowa i centrum tej działalności społecznej, centrum działalności kulturalnej, miejscem spotkań i też licznych wydarzeń, ponieważ to, co bym chciała podkreślić, tutaj był bardzo duży wysiłek całego społeczeństwa. Wszyscy czekali na ten budynek, więc będą z niego korzystać zarówno dzieci ze szkoły, jak też seniorzy, straż i koła gospodyń wiejskich. Będzie to takie miejsce spotkań, integracji międzypokoleniowej i wymiany doświadczeń. W Czyżowie działają dwa koła gospodyń i gospodarzy wiejskich w Czyżowie Szlacheckim i w Czyżowie Plebańskim. Są to koła, które działają bardzo prężnie na rzecz społeczności i nie mając takiego budynku, gro swoich wydarzeń, spotkań i różnych inicjatyw musiały przenosić na teren szkoły w Czyżowie i tam korzystały z zaplecza takiego lokalowego. A teraz będą mogli tutaj działać na rzecz mieszkańców właśnie w tym miejscu. Także będzie to miejsce, gdzie będzie spotykała się straż, również z bardzo dużymi tradycjami, jak też myślę, że będzie służyło do organizowania różnych ciekawych, ciekawych warsztatów dla dzieci i dla młodzieży.
Na zadanie gmina pozyskała środki poza własnym budżetem. To była świetna kompilacja wydatków.
czterysta sześćdziesiąt tysięcy z programu rozwoju obszarów wiejskich, prawie sześćset tysięcy z programu strategicznego Polski Ład i wkład własny gminy około dwieście sześćdziesiąt tysięcy. Mamy tutaj już efekt tych działań, niezwykle pięknie wykończona, zmodernizowana i rozbudowana świetlica w Czyżowie Szlacheckim. Mamy przeróżnego rodzaju beneficjentów, wielopokoleniowo i starsi, i młodsi, więc i kluby seniora, i K G W, i O S P, A także i najmłodsi będą mogli korzystać z tego budynku. Ja już przez moment byłem w środku, jest naprawdę przepięknie.
Zadowoleni szczególnie z większej funkcjonalności budynku są mieszkańcy, a głównie koło gospodyń. Panie najbardziej cieszą się z dużej sali i aneksu kuchennego.
Radość jest ogromna, bo potrzeba była wielka właśnie takiego pomieszczenia. No, będziemy mieć właśnie swój lokal, kuchnię można powiedzieć, jako koło gospodyń wiejskich w szczególności, no ale zarówno także dla wszystkich mieszkańców, dla seniorów, dla młodzieży, dla dzieci.
Radości z inwestycji nie kryła posłanka na Sejm Rzeczypospolitej Agata Wojtyszek.
Takie miejsca są potrzebne, to aby polska wieś żyła. Kiedyś w wielu miejscowościach były szkoły, dziś tych szkół już nie ma na tyle i te szkoły stanowiły też takie miejsce spotkań. Dziś ich jest coraz mniej. Dobrze, że są przekształcane, jeżeli stoją budynki w coś dobrego, a tu mamy przykład nowej świetlicy, która zostaje oddana dla mieszkańców. To bardzo cieszy i, i mam nadzieję, że dziś ta liczna grupa mieszkańców, która przybyła na otwarcie, będzie również tak licznie korzystała z tej świetlicy w kolejne dni.
Otwarciu towarzyszyły wystawy prac malarskich, rzeźbiarskich, rękodzieła, ozdób autorstwa seniorów, mieszkańców Czyżowa, przedszkolaków i młodzieży szkolnej. Teren wokół budynku został ogrodzony, wykonano alejki, a do zagospodarowania pozostało poddasze. Jerzy Strzyż, S T V Info.